Siemanko serdecznie, moi drodzy, z tej strony TadziKolekcjoner 2001. Jak możecie zauważyć, dzisiaj nagrywam trochę z niecodziennej perspektywy, a to dlatego, że jak widzicie, mam tutaj kupę rzeczy na moim taborecie. W zasadzie, no to jest taki taboret, tak? Ale czarny taboret, ale tak naprawdę to ja nagrywam na moim łóżeczku, tak. Jakieś kilka miesięcy temu oczywiście na moim łóżku prezentowałem wam moje albumy kolekcjonerskie, ale teraz, słuchajcie, zmieniłem położenie mojego biurka na trochę lepsze, tak więc niespodziewanie więcej miejsca jest u mnie teraz. No więc ostatnim razem to ostatnio prezentuję album u mnie na biurku, a nie na łóżku. No ale dzisiaj nie będziemy tutaj prezentować albumu, a bowiem pokażę wam to, co mam. Oczywiście to, co mam, czyli rzeczy związane z kartami. Tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku planuję wam pokazać wszystkie rzeczy związane z kartami, czyli karty powtórkowe i nie tylko. Jak możecie zauważyć, stoją tutaj pudełka, takie dość solidne, wręcz zapchane kartami, bo tutaj, jak możecie zauważyć, nie ma ani troszkę miejsca. No niestety tutaj uległo jakiś czas temu, nie wiem, ale to już od bardzo dawna, uszkodzenie, niestety plastik pękł, no i musiałem później spawać i w ogóle, tak więc niestety wszystko się popruszyło. Ale ja już jestem do tego przyzwyczajony, tak więc no myślę, że wszystko jest ok. No, tutaj co prawda też to uległo zniszczeniu, ale tutaj za to nie spawałem. Kurczę, wiecie co? Najgorsze jest to, że ja po prostu z tą pieprzoną grafiką to ja nie wytrzymam. O dobra, jest teraz ok. Tutaj też uległo zniszczeniu, jak widzicie, ale jest spoko. Dobra, moi drodzy. Tak więc no będzie coś dziś, będzie co pokazywać dzisiaj, tak więc myślę, że pora się lekko sprężyć. Obecnie mamy godzinę 20:25. Dzisiaj mamy sobotę, a więc pierwszy dzień wolnego weekendu, tak? Bo przecież mamy Wszystkich Świętych pierwszego, no właśnie. Dobra, moi drodzy, nie będę tak biadolił. Oprócz tego jeszcze tutaj, słuchajcie, właśnie nie tylko tutaj jest ten taboret, ale jeszcze tutaj obok, taki ciągnie się, widzicie, długi, długi, czarny taboret. Tutaj też mam związane rzeczy z kartami, oczywiście moje wszystkie 8 albumów. W zasadzie to tych dużych jest 7, tych klasycznych, ale to jest jeszcze jeden taki malutki z update'a.
Ale to pokażę wam kiedy indziej. Tak po prostu tutaj dla ozdoby można powiedzieć. Choć niekoniecznie widać w tym ujęciu. A tutaj mamy jeszcze rzeczy. Właśnie tutaj z tyłu są jeszcze karty, które są w nagrodzie, tak? Właśnie tak sobie myślałem, że może kurde zrobię odcinek dopiero po wynikach konkursu, ale co prawda jeszcze nie wiem, kiedy te wyniki konkursu będą. Jeszcze chwilę poczekam z tą decyzją. No ale już nie mogłem się powstrzymać, więc no musiałem zrobić ten odcinek. Jakoś to wyjdzie, myślę. A właśnie kiedy otworzymy sobie wszystkie blisterki, planuję wam pokazać wszystkie moje albumy, nawet te kompletne. Sobie zobaczycie, co ja tam mam, bo dawno takich rzeczy po prostu nie było. No właśnie, więc co? Myślę, że pora zacząć pokazywać, coś już robić. No właśnie, teraz tak się zastanawiam, bo tego jest naprawdę dużo, to nie no, od czego by tu zacząć. Dobra, słuchajcie, zaczniemy sobie po kolei. Może najpierw od tego białego, tego przeźroczystego. Tutaj znajdują się, moi drodzy, stare edycje. W zasadzie to same karty bazowe. Są tutaj karty z Euro 2012. No niestety, słuchajcie, chyba źle mam wyregulowane światło, bo grafikę mam słabą. No dobra, może być, powiedzmy, natomiast fajnie byłoby mieć takiego przyciemniacza, kurde, trochę. Dobra, moi drodzy, jakoś damy radę. Kurde, teraz będę się droczył z wyciąganiem tych kart, żeby wam je specjalnie pokazać. Dobra, moi drodzy, tutaj na początek mamy edycję Champions League 13-14. Muszę jakoś uformować te karty. O właśnie. Mamy karty z Champions League 13-14. Tu widzicie, jest pełno, masa różnych kart. No właśnie. No nie muszę chyba pokazywać. Jest ich tutaj naprawdę dużo, tak? Dzisiaj taki odcinek specjalny właśnie, gdzie pokazuję wam wszystkie karty, jakie mam. Właśnie, raz był też taki odcinek, ale już naprawdę dawno temu, chyba półtorej roku temu. Jest on też na YouTubie, ale on już jest no, praktycznie nie istnieje w cudzysłowie. Już chyba nikt go nie ogląda. To było naprawdę bardzo dawno temu. A więc dzisiaj jest drugi odcinek z tej serii. Myślę, że no naprawdę było warto zrobić ten odcinek. A tutaj, moi drodzy, mamy same bazówki z Euro 2012. Właśnie nie wiem, słuchajcie, czy je się da nie się wymieniać, bo ich wartość naprawdę jest ciekawa.
No nie wiem, to już będzie ode mnie zależało, ale jakby co, to tu będą, to tu są, moi drodzy, karty bazowe z edycji Euro 2012, czyli te wszystkie, tak, które mieliście odgadnąć w konkursie, tak? Ile ich to tak dokładnie jest. Więcej już zasad nie będę tłumaczyć, bo to sobie możecie, słuchajcie, przeczytać pod filmem z konkursu. Okej, dobra. Myślałem, że mi się nie uda włożyć kartę, ale się udało. Tak więc tutaj mamy 13-14 Champions League, bo to jest moja druga najstarsza edycja, jaką mam. A tu mamy Euro 2012. Euro 2016, jak pewnie dobrze wiecie, nie zbierałem, więc nie ma. Mam chyba tylko jedną kartę. Ale ona jest w nagrodzie z konkursu, tak więc to jest tyle. Widzicie, tego bardzo dużo jest. Tutaj są same bazówki. A tutaj już mamy nowsze bazówki, nowsze edycje oraz karty specjalne, wszystkie na wymianę. Widzicie, one wszystkie są w tych miękkich toploaderkach, bo one są oczywiście lepsze, więc no tak dla odmiany myślę, że potraficie rozróżnić tak nawet na oko, która to jest karta bazowa, a która specjalna. I te tutaj także pokażę wam, tak? Pokażę wam jakieś losowo. O, widzicie, tutaj mamy tego, no, Brazylię. To jest moja trzecia najstarsza edycja, jaką mam. Oczywiście jeszcze mam jakieś tam kilka kart przypadkowych edycji, ale to już wam pokażę w następnym odcinku, kiedy będę prezentował moje wszystkie kolekcje. One się mieszczą oczywiście w moim albumie, ale jeszcze tutaj w takim o albumiku malutkim się mieszczą. I właśnie dzisiaj wam też planuję pokazać ten mały albumik, bo on jest na tyle mały, a ponieważ tam bardzo rzadko zaglądam, bo to jest taki, no, taki bardzo, z takimi gadżetami można powiedzieć, kolekcjonerskimi. Tak więc on się chyba nie zalicza do tych kolekcjonerskich, ale też wam dziś pokażę. Tak więc tu mam Brazylię, tu UU. Nie wiem, o, może jest tu jakaś karta, a nie zobaczycie raczej. Jest to Busquets, ja to widzę, ale chyba tam kamera tego dobrze nie pokazuje. Tutaj, moi drodzy, mamy starą FIFA 365, czyli tu mamy wszystkie bazówki zdobyte w unboxingach z blisterków, no i jeszcze z mega zestawu startowego. Prawda, on był tylko jeden, ale mieliśmy aż 7 saszetek. O właśnie, już mi uchwyciło grafikę. Tak więc tak te karty wyglądają. Tutaj przykładowo jakieś wziąłem Mkhitaryan i inni Isco i tam Dżadżydży, inni piłkarze. No trochę nie chce mi się, słuchajcie, wyciągać tych kart. No ja wiem, że trochę tak na odwal to, słuchajcie, zrobiłem.
One też są na wymianę, jakby co. Dzisiaj wam prezentuję karty na wymianę, przynajmniej do tej pory wam prezentuję. Chociaż z tym euro to ja nie wiem, ale tak powiedzmy, za resztę możemy się wymienić. Więc tutaj mamy jakąś dziwną, przedziwną edycję z edycji Match Attax Topps. Absolutnie nie wiem, zresztą no nie ma napisanej daty, nie wiadomo, który to sezon, ale nieważne, takie to są te dwie karty. Two single cards. <laughs> Tutaj mamy jeszcze, o widzicie, kolejne dwie karty z Ekstraklasy 14-15. Jedna ze Śląska, a druga z Piastu Gliwice. Wczoraj właśnie oglądałem mecz Gliwiczan. No i właśnie, jak pewnie możecie się domyślić, wygrała niespodziewanie 2-1 Piast zgarnął siebie ważne tam chyba 3 punkty, a Śląsk dzisiaj na wyjeździe, no to też niesamowitą rzecz, bo zrobił, bo w ciągu pół godziny strzelił 3 bramki, to na wyjeździe, tak więc dzisiaj no pokazał klasę, tak, zasłużenie wygrał, wreszcie coś wygrali, bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy dalej karty Champions League 14-15. Oho. To jest jeszcze update, ok. Więc od tej pory już mamy update. O, to są karty z Update Edition. A, kurde. A tu już mamy, moi drodzy, karty z Road to Euro 2016. Tu już mamy T-Mobile Ekstraklasa 2015-2016, czyli sezon temu. Bazowe z FIFA 365 2017, czyli z tej nowej serii. O właśnie. I to jest wszystko, jeśli chodzi o bazówki. A teraz myślę, że rzecz ważniejsza, czyli karty specjalne. No niestety bałagan się zrobi, ale dobra. I już zrobiłem mini porządek i zacznę wam prezentować moje karty specjalne. Oczywiście jeszcze mam w nagrodzie z konkursu. Co prawda raczej te wszystkie karty pójdą do jakiegoś zwycięzcy, ale żeby jakiś był mini porządek, chociaż to wam je na wszelki wypadek pokażę. Tak więc lecimy. Pierwsza karta, taka, o właśnie, Champions League 13-14. Mamy karteczki.
Dobra, trudno, uporządkuję jakoś, dam radę sobie z tym. Tutaj Valbuena Fans, Teixeira, Game Changer. I widzicie, pełno różnych innych. One to Watch, Star Player. O, może tak wam pokażę. To wszystko to wyobraźcie sobie, że to są karty na wymianę. Pominąłem, kurde, skleiło mi się kilka kart. O właśnie. To są te karteczki. O, tu aż 3 sztuki tej karty. O, tutaj tu aż 3 sztuki tych kart. UEFA Euro 2019. A nie, już dwa, no bo właśnie dałem do nagrody przecież jedną, więc mamy dwie sztuki. Tutaj jedna. I ciąg dalszy, tu już widzicie FIFA 365. Ta stara, tak więc z blisterków zdobyliśmy już tutaj te karty. To są karty, moi drodzy, na wymianę. Tak więc to jest coś dla was. O, i dwa Attacking Trio. Dobre karty. Więc myślę, że raczej chętnie się jacyś znajdą. No a przede wszystkim, moi drodzy, karty Limited Edition. Jest ich tu naprawdę bardzo dużo. Widzicie, Arkadiusz Milik, Iniesta, X3, wyobraźcie to sobie. 3 Iniesty mam, Neuera, mam Piszczka, mam Modricia, mam Modricia, mam Modricia, aż 3 Modriciów i jeden James Rodriguez. Oczywiście może być jeszcze więcej, bo przecież został nam jeden blisterek z Iniestą, który jest właśnie o tutaj. O właśnie. Tak więc jeszcze on nam został do otwarcia, no ale tak jak mówiłem, no nie mogłem się powstrzymać, no i już teraz trzeba zrobić film koniecznie. Żeby już tak wiecie, no. No dobra, no to tyle, jeśli chodzi o karty specjalne. A teraz, moi drodzy... Aha, tutaj nic nie ma, no właśnie, to są top loadery. No nie wiem, czemu ja tutaj to dałem, ale mniejsza. Aha, i jeszcze tutaj mamy karty specjalne z Euro 2012, to też są powtórki, więc może jeszcze je wam pokażę. Mamy Eriksena. A może wam już pokażę tu, ponieważ tam mam bałagan. To są ratingi. Tu mamy star playery.
I tu mamy goalstopery. Widzicie, jak się błyszczą fajnie. I to wszystko. I jeszcze, o, to tutaj wam pokażę. Tutaj mamy Neymara. To jest karta z Futera, unikatowa jakaś. Tutaj mam kilka autografów. Nie wiem, co prawda, czy wszystkie z nich są prawdziwe, autentyczne, ale dobra. Tutaj, o, widzicie, jakaś chińska podróbka, już takie były kilka razy w różnych edycjach. Kiedy już kończyła się moda, to mam kilka jeszcze takich. No i tu mam z Barcelony, ale to są już moje, generalnie ich nie oddaję. Dobra, moi drodzy, to jeśli chodzi o ten odcinek, to już na tyle. Słuchajcie, pamięć mam bardzo słabą, więc no po prostu nie chcę dłużyć. Dzięki za uwagę, jak się podobało, staw łapkę w górę, no i zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki serdecznie, pozdrawiam.